Witam. Wydawnictwo Astrum zaprasza do lektury powieści z serii Political Fiction komentujących dziejącą się rzeczywistość. Książki z serii komentujących dziejącą się rzeczywistość są pewnym novum na rynku polskim. W Stanach Zjednoczonych, we Francji, w Europie, na świecie ten typ literatury jest bardzo znany. Tutaj przebija się bardzo powoli. O co chodzi? Kiedy był zamach na de Gaulle'a, została napisana przez Forsytha fantastyczna książka pod tytułem Szakal. Kiedy prezydent Stanów Zjednoczonych Nixon zakładał podsłuchy, została napisana wspaniała książka Wszyscy ludzie prezydenta. Do książek tych zostały zrobione fantastyczne filmy czy adaptacje filmowe. W Polsce jak gdyby książki political fiction postrzegane są na dzisiaj jakieś takie kuriozalna sprawa. A o co chodzi w książkach political fiction? Chodzi o to, że książki są oparte na faktach, czyli na dokumentach, natomiast koloryzuje tę akcję od wydarzenia do wydarzenia autor. Po prostu ma swoją własną wyobraźnię i pokazuje, jak mogłoby się stać. To, że Kukliński, jak widzimy w książce Jack Strong, Ryszard Kukliński nadaje, szpiegował, to wiemy. No po prostu przepisywał dokumenty jakieś tam albo robił im zdjęcia. No i właśnie tutaj autor pokazuje, czy opisuje przez kilka stron, jak robił te zdjęcia, jak je wykonywał, jak wyciągał szuflady, jak krył aparat i tak dalej, i tak dalej. Jak poruszał się po mieście, jak się zachowywał. Sam Kukliński mówi i opowiada o sobie, że w pewnym momencie poczuł, że by mieć przykrywkę co do swojego szpiegowania, musi zająć się kobietami. Taki James Bond, bym powiedział, tamtego okresu. No i uwodził żony swoim pracownikom, za co mało co nie został zastrzelony, a parę razy dostałby, a nawet dostał chyba w mordę. O tym oczywiście się nie pisze, ale to jest. I to właśnie znajdziecie Państwo w tej książce. Po prostu jeśli jest napisane, czy sam Kukliński zeznaje, czy mówi, że zaczepiał żony swoich współpracowników, to mamy prawo wyobrażać sobie, że za to może go spotkać od strony męża jakaś tam kara, czy jakieś zachowania mężowskie. I tutaj właśnie autor o tym pisze, opisuje te zachowania. W następnej książce mamy trzech, a nawet czterech prezydentów. Książka Political Fiction, kiedy na forum prywatnym spotykają się nasi prezydenci, czyli Kwaśniewski, Komorowski, Wałęsa i Jaruzelski i przecież uściskają sobie dłonie, są na różnych rautach, spotkaniach, wydarzeniach politycznych, a gdzieś tam indziej wypowiadają się różnie o sobie. Co by było, gdyby wszyscy razem, wyobraża sobie tutaj autor, spotkali się, Ronald Yust właśnie, który ukrywa się pod tym pseudonimem, spotkali się w jednym miejscu, w jednym czasie i mieli sobie coś do powiedzenia. O tym właśnie takim sarkazmem jest ta książka. Warto właśnie czytać tego typu książki, ponieważ pod skórą jak gdyby takiego suchego wydarzenia znajduje się krwista fabuła, psychologia zachowań, kontekst takiego czy innego wydarzenia, zdarzenia czy zachowania. Do takich ciekawych książek należy książka, gdzie autor wyobraża sobie, że odpowiada żonie Lecha Wałęsy. Danuto, nie chcę, ale muszę. I Lech Wałęsa odpowiada swojej żonie na jej ocenę, opis jej małżeństwa, życia i tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, jak to jest fantastycznie. Przecież ona żyła razem z nim, dorabiali się wspólnie, zdobywali majątek, wychowywali dzieci, mieli te dzieci. Te dzieci nie wzięły się z księżyca Lecha Wałęsy i Danuty Wałęsowej. Jakoś te dzieci trzeba było chować, zachowywały się tak jak przecież każde z dzieci Lech Wałęsa praktycznie nie był w domu, więc są jakieś tutaj zachowania i jest tutaj opisana psychika Lecha Wałęsy, kontekst zachowań, kontekst tych, dlaczego tak się musiał zachowywać, a nie inaczej. Te wyobrażenia właśnie snuje tutaj pod pseudonimem, można już dzisiaj powiedzieć, że ten sam autor Ronald Yust, pod pseudonimem tym razem Bolesława Ligęzy, opowiada właśnie swoją własną wersję historii, czyli w takim wywiadzie, którego nie było. Oczywiście z tego typu książkami możemy się zgodzić czy nie zgodzić, tym niemniej warto je przeczytać, zobaczyć, bo przecież tutaj dziennikarz jest, autor książek jest reprezentantem przynajmniej pewnej części społeczeństwa, które chciałoby pokazać czy porozmawiać właśnie z Lechem Wałęsą, z Danutą Wałęsową, jak to się wszystko działo. Następna książka z tej serii Między obietnicami, czyli pamiętamy, że Tusk ma tendencję, nasz dzisiejszy premier ma tendencję do obiecywania wszystkiego wszystkim. Natomiast z innej strony przez swoich kolegów, współkolegów posądzany jest o to, że kryje wszystkie afery, że je tuszuje, że wielu uczestniczył, że partię polityczną, w której był, była finansowana przez źródła <clears throat> niemieckie. Czy to jest prawda? Tego nie wiemy. Tym ta książka się nie zajmuje, bo książki Political Fiction nie zajmują się paszkwilami, jak gdyby niesprawdzonymi wiadomościami. One łączą fakty w pewną fabułę, starają się to szerzej opisać, szukają właśnie psychologii zachowań naszego bohatera, czyli Donalda Tuska, jaki miał dom, co się po prostu tutaj działo. Widzimy, że taka fajna okładka jest, ponieważ wiemy, że rodzina Donalda Tuska, żona, jak i córka zajmuje się modą i tutaj widzimy właśnie takie modne rękawiczki, modny styl i trzymany w garści tutaj Donald Tusk. Czy tak rzeczywiście jest i kim jest naprawdę Tusk? Czy jest bezwzględnym, pozbawionym empatii człowiekiem, czy też człowiekiem samotnym w tej walce w dzisiejszym społeczeństwie? Tego nie wiemy. Tego dowiemy się z lektury z właśnie Ronalda Yusta, najnowszej naszej książce Między obietnicami, książce komentującej rzeczywistość. I książka, którą uważam, że przez lata się nie zmieni. Zmienią się tylko nazwiska naszych bohaterów, natomiast możemy być pewni, że w Sejmie, jeśli będą posłowie, są to ludzie z krwi i kości, mają swoje wady i zalety i też się będą odpowiednio zachowywać. Będą chcieli kochać kobiety, będą kochani, będą interesować się kobietami lekkich obyczajów, będą kochać wódkę, będą rozmawiać z osobami, z którymi nie powinni rozmawiać, być może będą uczestniczyć w aferach. Przecież to nieważne, kto kryje się pod poszczególnymi nazwiskami i tutaj pod pseudonimami naszych bohaterów. Są tu ci, którzy są homofobami, są feminiści, są lesbijki, są geje, <clears throat> pederaści, zboczeńcy i są też ludzie normalni. Przecież ten kraj jest przekrojem całego społeczeństwa. Uważam, że sejmisję, seksmisję, kontekst właśnie tego, czym jest w ogóle polityka, jak się obracać w tej polityce, jak się obracają w polityce tych, których wybraliśmy, czy oni się przeobrażają, przepoczwarzają się, czy stają się jak kameleon zupełnie kimś innym, kim innym byli, kiedy jeszcze nie byli w Sejmie, a kim są dzisiaj, kiedy znaleźli się w Sejmie i mają władzę, dostęp do różnego rodzaju dokumentów i możliwości, czy są nieprzekupni. O tym jest właśnie ta książka. Warto ją na pewno przeczytać. Zapraszam do lektury książek komentujących rzeczywistość. Danuto, nie chcę, ale muszę, riposta na książkę Danuty Wałęsowej. Porozmawiajmy o naszych prezydentach, kiedy oni spotykają się ze sobą i o czym oni rozmawiają i jak się mają do naszego narodu i co o nim sądzą i też co sądzi o nich naród. Zobaczmy książkę o Ryszardzie Kuklińskim, czy rzeczywiście był prawdziwym szpiegiem, czy w ogóle można powiedzieć, że był szpiegiem, czy z jego dokumentów skorzystano, czy był zdrajcą narodu, czy też nie był, czy był kobieciarzem, dziwkarzem, czy też kochał wódę ponad wszystko i woda plus kobiety plus piękne świat, jachty, kogo w tamtym czasie było stać na jachty. To wszystko tutaj jest w tej książce. Zobaczmy, co mówi autor o naszych bohaterach Łącząc po prostu poszczególne fakty ze sobą. Tu książka, tak jak wspominałem, Między obietnicami, riposta na książkę Małgorzaty Tusk o życiu właśnie naszego bohatera, premiera Donalda Tuska. I ostatnia, o której przed chwilą mówiłem, książka o wszystkich naszych bohaterach, czyli posłach, 400, ponad 460 posłach i co oni tutaj z tym naszym krajem wyczyniają. Zapraszam do lektury w przygotowaniu następnej książki z serii komentujących dziejącą się rzeczywistość. Zapraszam następną książką i mówię, jeszcze raz podkreślam, że książki komentujące rzeczywistość to nie są paszkwile, to nie są IPN-owskie dokumenty, to są bardzo ciekawe książki, po prostu rozmowy ludzi z naszymi bohaterami, rozmowy społeczeństwa z naszymi bohaterami. W przygotowaniu, a wkrótce wydaniu książka o Zbigniewie Relidze, o jego walce praktycznie z wiatrakami do stworzenia sztucznego serca i co mu się z tego udało osiągnąć pierwszemu człowiekowi, który dokonał przeszczepu serca w Polsce. Dziękuję, zapraszam do lektury, zapraszam wydawnictwo Astrum książki komentujące dziejącą się rzeczywistość.